Okay, witam ponownie na moim kanale. Zanim przejdę, powiedzmy, dalej w swoich tutorialach, przykładach i tak dalej, chciałbym odpowiedzieć na jedno bardzo ważne pytanie, które może paść. Dlaczego i czy w ogóle warto uczyć się Ansible'a lub podobnych do niego tooli, które służą właśnie do zarządzania konfiguracją na wielu maszynach. Pytanie wydaje się być głupie, ale w rzeczywistości takie nie jest, bo wcześniej robiło się to ręcznie i no stąd powstały takie toole. Dlatego teraz, odpowiadając na to pytanie, chętnie zademonstruję, jak to onegdaj bywało. Do tego celu, jak możecie zobaczyć, mam tutaj dwie dystrybucje, Ubuntu i CentOS. To są dwa V P S-y, które na tę okoliczność utworzyłem w cloud providerze zwanym DigitalOcean. Mam tam konto, więc tak idealnie <clears throat> mi podeszło. I to, co chciałbym tu zademonstrować, to na przy-, przykładowy flow, jak można by było dwoma serwerami zarządzać z użyciem porządniejszego emulatora terminala, jakim jest Terminator. Nie mylić z Arnim, mówię tutaj o tym emulatorze terminala, którego tu mamy, to jest Terminator napisany w Pythonie. Otóż on ma taką fajną opcję jak broadcasting. Włączając tą opcję, dostaniemy taką funkcjonalność, że nasze komendy, jak widzicie, wszystko, co wpiszemy w jednym tabie, zostanie przeniesione do drugiego taba. Piszę na jednym, mam na drugim, na przykład listowanie katalogu na jednym, tutaj to wygląda na drugim, czyli to są, nie, mogę zrobić na przykład <clears throat> sprawdzenie dystrybucji, też może być jeden ze sposobów. No w każdym razie możemy spróbować użyć tego terminatora do zrobienia jakiegoś prostego taska i zsynchronizowania tego na dwóch serwerach. Stąd zobaczycie, że no, to, że ja wybrałem dwie różne dystrybucje, to jest zabieg celowy. Bo o ileż mamy proste taski, na przykład weźmy, wchodzimy do T M P i chcemy sobie utworzyć tutaj plik. Dajmy na to touch nowy plik. Ta, ta sama sytuacja zaszła tutaj. Jak widzicie, mamy te dwa nowe pliki na tych dystrybucjach, na Ubuntu i na tym. Działa pięknie, wszystko fajnie, ekstra. To jeszcze by przejdzie. No a natomiast gdybyśmy chcieli coś bardziej skomplikowanego, powiedzmy, że chcemy zainstalować I P Trafa. To jest taki, no nieważne, to jest taki sniffer sieciowy prosty.
Jak byśmy to mogli zrobić? No na Ubuntu wiadomo, że zrobilibyśmy search iptraf, nie? Wydaje się logiczne, mamy iptrafa. Teraz jak przejdziemy do e, naszego CentOSa, no to już tutaj <laughs> jest problem, no bo na CentOSie nie używa się e, apta, tylko używa się yuma. Tylko że jak ja to powtórzyłem, to już, e, już mi wystąpił problem, że te dwie, te dwie komendy nie istnieją na tym. Jeszcze to troszeczkę zrobić, także proszę czekać. No w każdym razie chwilowo wyłączę ten broadcasting, żeby już tutaj nie śmiecił. E, tutaj na Ubuntu mamy pakiet iptraf, e, jego byśmy chcieli instalować. A z kolei na e, naszym CentOSie mamy iptraf N G. iptraf i iptraf N G. No ciekawa sprawa, nie? Już by był kolejny problem, nawet jeżeli menedżery pakietów byłyby te same, że po prostu no, nazwy pakietów się mogą różnić. I tu, i tu dochodzi kolejna sytuacja, w którym, której musielibyśmy stawić czoło, gdybyśmy w taki jaskiniowy sposób, jak ja teraz, zarządzali serwerami, konfiguracją. Nie? Stąd, no stąd potrzeba istnienia takich tooli jak właśnie Ansible, Puppet, Chef, Salt i nie tylko. I stąd być może powinniście wziąć pod uwagę, skąd się wzięła w ogóle potrzeba, żeby takie toole istniały. Ale to dopiero wyjaśnię na kolejnych filmach. Póki co zapraszam do nich. Tu chciałem po prostu pokazać prosty case przy dwóch różnych dystrybucjach, różnych serwerach. <laughs> Dwóch. A co wyobraźcie sobie, jakby było ich pięć, nie wiem, piętnaście, pięćdziesiąt czy kilka tysięcy, jak się w niektórych firmach zdarzają, albo nawet i więcej. No, jednym słowem, masakra by była.